Siemano widzowie, w nowym odcinku na kanale, w te piękne wakacje ja kurde ładnie, ładnie lecę, bo powiem wam, że lecę z zakupami. Mam przyczepę podpiętą, wy napiszcie hashtag zakupy, ja wam przypnę serduszko. Pogrążam się delikatnie w kredycie, 90 tysięcy kredytu aktualnie mamy do spłacenia i dzisiaj zaczynam go delikatnie spłacać. Także hashtag kredyt też tu będzie pasował do tego odcinka, ale powiem wam tak, no musieliśmy to kupić. Pojawiła się też dobra oferta na zakup pola, dlatego musiałem tego kredytu jeszcze bardziej dobrać. Mieliśmy mniejszy poziom kredytu, <laughs> teraz mamy prawie 100 tysięcy złotych kredytu. No ja się nie wiem widzowie, no wygrzebię się z tego kredytu, no jakoś na pewno, bo teraz wiadomo przychodzi już taki okres, że będziemy to wszystko powoli sprzedawać, mamy listopad, także moim zdaniem niedługo na pewno będzie dobrze. Jajek troszeczkę tutaj mamy, bo te jajka się przez cały rok tak naprawdę nam tutaj respiły. Dobra, jak wygląda sprawa z nowymi nabytkami, widzowie? W końcu kabina, kabina, matko boską, łapa, oj, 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 oj. Tylko ta kabina jest do malowania. Kabina kunów, kupiona, używana. Zresztą nawet widzicie, że tutaj są delikatne zabrudzenia i to wygląda... No taka zieleń na pewno nie będzie za bardzo tutaj pasować. Jeżeli chodzi o kolor właśnie tego tura, bo tura też kupiłem. Nie kupiłem jeszcze żadnych końcówek do tego tura, także jak na razie będzie sam tur, bez żadnych końcówek, tak jak wam mówiłem. I nie wiem, albo dać go w takim kolorze, to jest taki ciemno-szary, czyli powiem wam, że do 60, zaraz ja ją wyjadę, to wam pokażę mniej więcej jak to wygląda. Będzie to fajnie pasować i będzie to kolorystycznie bardzo dobrze wyglądać moim zdaniem. Ale można też zrobić kolor na przykład taki, jak macie teraz widoczny, czyli patrzcie. Czyli tą czerwień, taką pomarańczową czerwień, no nie, no bo to nie jest idealna czerwień, tylko taki pomarańczowy, czerwony albo czarny. Także widzowie, ja czekam na wasze komentarze, najbardziej lajkowany komentarz wygrywa, czyli tur albo będzie czerwony, albo czarny. Także jak widzicie już taki komentarz, zostawcie po prostu lajka pod tym komentarzem. I co dzisiaj widzowie? Pojedziemy na nowe pole, bo są nieużytki. Ja sobie pożyczyłem Lemkena od sąsiada, żeby zobaczyć jak wygląda sprawa z pługami obrotowymi, czy ja będę w ogóle umiał tym robić, bo ja nie umiem takimi rzeczami robić, łopi. Ja nie wiem jak to się robi i zaraz ten kolega właśnie przyjedzie mi to rozładować, bo powiem wam tak, cyklopem ja tego nie rozładuję, jeżeli chodzi o kabinę. Jakoś będziemy to nakładać, tura to wiadomo, że to ogarniemy sobie, bo tura to ja nawet łapami ściągnę, tylko zrzucę, tylko nie wiem, czy tutaj dołku mi nie zrobi. Na kabiny, chcieć nie chcieć, ja tutaj tak nie za bardzo ściągnę, także widzowie, no musimy poczekać, aż ktoś przyjedzie nam to pomóc, bo ja dzwoniłem, może już tutaj zaraz ktoś będzie jechał. On ma po prostu tura, to turem, no wiecie, to w paletę się wejdzie i po prostu się ściągnie, no nie? Dobra widzowie, kumpel już pojechał, a teraz spełniamy nasze potrzeby finansowe jak na razie. Mamy tutaj jajka, jak udało się tutaj zrobić 15 palet albo 16 palet, no jest tych kur dosyć sporo, mimo że kurnik jest mały. No to jak widzicie, one są dobrze karmione, jaja oczywiście dają. Tutaj rozładowaliśmy tą właśnie kabinę. Tak to wygląda.
Ja też nie wiem jaki kolor, na pewno jakiś damy. Kolorek raczej kabiny to będzie, widzowie, nie będziemy tutaj za bardzo wybierać, ale mi się zdaje, że pójdziemy właśnie w ten ciemny i daszek, tą samą górę dachu zrobimy być może właśnie w kolorach takich czerwono-pomarańczowych i myślę, że z tym to ten ciągnik już będzie wyglądał i prezentował się naprawdę zacnie. Tutaj mamy 2 metry szerokości roboczej, ale tak jak mówię, no tutaj mi polecaliście i to bardzo, bardzo, bardzo polecaliście mi pług obrotowy. Dlatego doszedłem do wniosku, że kurde, pożycz mi, ja sobie jedno pole zrobię, mimo że tu jest 1,8 metra szerokości roboczej. Zobaczę, jak ta obrotówka będzie się spisywać, zdawać egzamin. Kura, gdzie wy wchodzicie? Ej, poszły to, poszły, poszły, leć, leć stąd. No dobra, no to siedzą tam, no nie słuchają się. Nie mam, widzowie, posłusznych kur. Dobra, ładujemy sobie palecioki. Jeżeli chodzi o jaja, ile ja będę w stanie zarobić? Szczerze, nie wiem. Listopad to jest miesiącem, no, w którym da się zarobić z tych jajek najwięcej, bo przynajmniej tak pokazują te wykresy, że jednak cena listopadowa za jajka, no to jest najlepsza cena w skali całego roku. Czy to będzie prawda, czy to będzie nieprawda? No zaraz się przekonamy. Wziąłem sobie, wiecie co, dwie przyczepy, ze względu na to, żeby to nie układać jedno na drugim, bo to tak kurde, no w prawdziwym życiu tak jajek się za bardzo nie układa, tak jak tutaj. Tylko że problem się pojawia taki, że no jak raz do roku jest wysoka cena, to ja, widzowie, nie będę tego sprzedawał co miesiąc, no a wiecie, że przez rok, no to trochę tych jajek mi się tutaj, że tak powiem, na respiło. Co jest? Aha. Dobra, bo to coś to się krzywi, ej, ej! Coś to się, widzu drogi, krzywi mnie. Dobra. Dobra, pięknie. Też dużego jakiegoś transportu nie będziemy robić, no bo kurde tych jajek, to mówię, no to 16 niby jest palet, niby to jest dużo, niby to jest mało. Czekajcie, jak ja sobie wezmę dwie, czekaj, bo ja tej burty nie będę zamykał, to ja nie będę tutaj pchał tego na sam ten. No patrz, jak te kury się pchają do tych jajek, no nie? Może tu i starczy jedno, kurde bela, a może i nie. Dobra, wezmę sobie stąd, jak na razie. Też dobrze, te palety nie są nie wiadomo jak ciężkie z tymi jajkami, no bo jajko, no to wiadomo, że raczej za dużo nie działa. Nie działa, nie waży. A też pewnie wiecie, jak to wygląda, bo też pewnie w wytłaczankach tam macie w lodówce jajka albo w jakimś chłodnym miejscu. Dobra. Niech będzie tak, widzowie, bo to nie za bardzo wiem, jak to układać. Nie za bardzo wiem. Teraz róbmy może taki myk, żeby to poszło. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra, nic się nie dzieje, spokojnie. Dobra, o. I później będę sprzedawał sobie ogólnie wszystkie zboża. Czekajcie, tu sobie zapniemy, tu sobie pas damy, tu sobie damy pas. Zaraz to ja, widzowie, całkiem z te kury jeszcze powywożę <laughs> i tyle będzie, jak one tu nie zejdą z tej naszej przyczepy. Czekajcie, ja sobie podjadę delikatnie. Dobra. I ładujemy kolejną przyczepę, tu już tego mało zostało.
Także ja bym sobie zrobił to nawet i o tak o, przynajmniej będzie wygodniej to ustawiać teraz. Też dzisiaj, kurde, miał być widzowie live, wy to oglądacie w niedzielę, także dzisiaj live'a nie miało być, ja mówię we wtorek, jak to nagrywam. Ale powiem wam tak, jest taka duchota, że szczerze mówiąc nie chce mi się siedzieć przed komputerem i grać te 4 godziny wczoraj w nocy, jak robiłem live'a w poniedziałek, to chociaż troszeczkę chłodniej było, to można było posiedzieć. Dzisiaj jest po prostu, no jest zaduch, no nie? Okna są pootwierane na rozcież, do filmu no to wiadomo, że jest zamknięte, ale no to jest istna, istna tragedia, jeżeli chodzi o temperatury, które tutaj panują aktualnie w Polsce. Nie wiem, jak można na przykład jechać na wakacje gdzieś do ciepłych krajów w takim okresie, jak u nas jest powiedzmy ze 30, jak tam by było powiedzmy ze 40 parę. Dobra, to się jakoś tak pozapina. Będzie trzymać? Mam nadzieję, że tą jedną też będzie trzymać. Dobra, ruszamy widzowie, ruszamy. Ta przyczepa się delikatnie skrzywiła, nie wiem dlaczego. Dobra. No i też znowu nam dojdzie praca polowa, bo tam jest, powiem wam, ugór, tak to możemy nazwać, bo są takie, no zaniedbane jest to pole, dlatego ono zostało po prostu sprzedane i fajnie, bo z tego kawałeczka nam się zrobi jakoś 80 arów po połączeniu, jak sobie liczyłem. No coś koło 80 arów się zrobi. To już będzie dosyć fajny wynik moim zdaniem, gdzie będzie można sobie już podjechać, coś tam działać. Jeżeli chodzi o nowy ciągnik, widzowie, pytacie, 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 polecacie w komentarzach, ja wiem, ja wiem, ja wszystko wiem, rozumiesz to? No. Tylko się pojawia delikatny problem, że tak jak mówię, no 90 koła kredytu, 11 koła na koncie, no za to nic nie kupimy, a muszę zejść przynajmniej do poziomu... No fajnie to było, zera kredytu, no nie, tylko że to nie wiem, czy ja 90 tysięcy to ja chyba nie zarobię. Ciekawe jaka tu kwota będzie za jajka, no wiadomo jeszcze rzepaki, jęczmień, pszenica, ziemniaki do sprzedania, no trochę tego jest, mleko też będę wywoził, to trochę tam pieniądza się zarobi, czy właśnie z tunelów, czy miód też, który będzie do sprzedania, ale to nie teraz. Ja sobie to wszystko jak na razie zbieram, żeby czekać na jak najlepsze ceny. No jajka już było ich tak dużo, że po prostu trzeba było sprzedać. Te jajka to ja w ogóle nie trzymam tutaj tak około płotu normalnie, tylko wiecie, no na rozładunek i załadunek to trzeba było mniej więcej w tym miejscu sobie to trzymać. Dobra. Wichajstry moje drogie, czy to jest tu? Bo ostatnio patrzyłem i było tu. Nie wiem. Niby widzowie dobrze pojechaliśmy, bo to jest właśnie to miejsce, w którym być powinniśmy, tylko to jest gdzieś tam bardziej po prawej stronie. Teoretycznie mogliśmy jechać i na skup tam naprzeciwko drogi, tylko tam jest gorsza cena. To gdzieś jest... No to są belki, być może te jajka tu się sprzedaje? Chyba tak. Ta, sprzedają się, patrzcie. Ło kurde, ile pieniądza! No nie mów, że to będzie aż tak zajebiście z tych jajek. Te kury to robią spustoszenie u nas.
30 tysięcy? Jo, 27. Ja pierdzielę. Nie no, widzowie, niezła padaka, że tyle pieniędzy jest. Plus trójka, 30 koła z jednej przyczepy. No co prawda rok musieliśmy na to czekać, żeby te kury aż tyle nazbierały tych jajek, bo to nie jest tak, że one nazbierały to w szybkim tempie. Tylko no naprawdę rok czekania i sprzedaż przy dobrej cenie, no to faktycznie widać, że jest to opłacalny biznes. 52 tysiące z wyjazdu. Plus 11, czekajcie, cofniemy. Nie, widzowie, wchodzimy sobie, czekajcie, muszę zobaczyć, ile będę miał. No dobra, z 11 to będę tam mógł sobie prosto obliczyć. Spłaćmy. Aha, zostało mi 4 coś, plus 12, czyli zostaje mi 6 coś. No dobra, 30 koła mamy jeszcze kredytu, 60 koła sprzedaliśmy. Oficjalnie, widzowie, potwierdzam wam, że zboża tyle raczej nie zarobią co jajka, ale mimo wszystko zarobią. Także kredyt będzie oficjalnie spłacony. Tylko jeszcze, no nie wiem, czy właśnie teraz szaleć i spłacać, bo jeszcze dojdą do tego nawozy, muszę sobie paliwo kupić. Ty, no to w sumie jakby teraz jeszcze ten ciągnik tak ogarnąć, jakiś nowy, kurde, ale kredyt znowu trzeba było dobrać na ciągnik. Nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić, widzowie, naprawdę nie wiem, jak to zrobić, ale coś trzeba będzie na pewno pogłówkować, no bo kurde, zostaliśmy tutaj 6000 mamy złotych, no to jest jak na razie nic. No jajek nam się skończyły wszystkie, mleka tam widzieliście, jak pokazywałem wam, ile miałem, chyba ponad 3000 litrów, to z tego raczej dużo pieniędzy nie będzie. Fajno, naprawdę fajno. No teraz jaja, no w kolejnym roku jak ja nie dokupię kur, no to będzie podobnie, czyli będzie zarobku... Czekajcie, spłaciłem 60 tysięcy, jakieś 55 tysięcy złotych za jajka zarobiliśmy. W prawdziwym życiu, widzowie, <laughs> nie będę wam mówił, ale te jajka to chyba dużo mniej by wyszły. No ale to jest farming, także też fajnie. Gdzie się na razie zostawimy, ja sobie tak czy siak na zimę, nie wiem właśnie czy tą burtę, no pozamykam sobie burtę, ale dokładek nie będę na razie dokładał. Będę musiał tutaj sobie wycofać tak jak one stały, powiem wam, że to jest idealne miejsce, żeby one nam nie przeszkadzały, te przyczepy. Z tyłu gospodarstwa no nic się ciekawego, czy nawet mniej ciekawego, czy bardziej ciekawego nie działo, po prostu to gospodarstwo wygląda tak jak wyglądało. Ja sobie na razie odepnę tą, <clears throat> niech dwie spięte ze sobą po prostu sobie będą. Dobra, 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 dobra. O! Hop, hop! I teraz podpinamy tego wichajstra, zobaczymy, ile nam się uda zaorać. Być może całe pole. No, teoretycznie na te kawałki właśnie co ja mam, to kurde mi taki obrotówkarz bardzo nie jest potrzebna. No ale że wy polecaliście, no to po prostu do tego sobie kupiłem. Dobra, do góry. I ruszamy.
No trójka to nie jest wcale aż taki duży, kurde, poziom, no nie? Jeżeli już bym miał kupować, to widzowie, ja bym sobie kupił chyba czwórkę. Jak już będę miał większy ciągnik, zmienić ten właśnie sprzęcik. Do 100 koni ciągnik byśmy szukali. Z przednim napędem bądź bez przedniego napędu, bez różnicy, aby mniej więcej stuwa była, chociaż przedni napęd na tych górkach, co niektórych, co tutaj mamy, no to powiem wam, widzowie, że no zdałby egzamin, tu nie ma co ukrywać, zdałby na pewno egzamin. I za tym domem kryje się moje nowe pole, widzowie, moje nowe poletko, jakże piękne poletko. No ogólnie jeżeli chodzi o sam wygląd, to paskudnie to wygląda, no bo <laughs> są te krzaczory i to pole będzie łączone z tym kawałeczkiem, który ja mam właśnie tam przygotowany. Ono jest troszeczkę szersze, czekajcie, czy tu się coś rozkłada, czy się coś robi? To co, ja mam to opuścić? Bo ten głębiej na pewno będzie robił niż tamten. Aha, czyli jego się składa i rozkłada, tylko widzowie, tutaj nie ma żadnej różnicy. Czy on jest złożony, czy on jest rozłożony, to zachowuje się po prostu tak samo. O, teraz dopiero zaczął orać. Buczy, buczy, buczy Zetor, buczy Zetor na polu. Także to jest dobry znak, że po prostu będzie to targał. No 1,8, troszeczkę mniej oczywiście ora niż 2 metry, bo jednak 20 cm jak stracimy sobie na każdym przejeździe. I tak jak mówię, to też nie jest nie wiadomo, no jak będzie to połączone, no to wtedy taka obrotówka to spoko, no ale jak to nie jest połączone, no to powiem wam, że robienie zagonowym czy obrotowym to jest tak naprawdę jedno i to samo, bo ja sobie mogę przejechać i na drugą stronę pola i pojechać od tamtej strony, a tak no to będę się starał robić oczywiście to wszystko standardowo. Boże, jakieś tu maki porosły, jakieś kurde, jakieś krzaczory. No lipa, to naprawdę zaniedbany jest kawałeczek, ale my to sobie wszystko przeoramy. Można było jeszcze to opryskać przed tym i dopiero później to zaorać. Też by to było nawet mądre, no ale nie mam ani oprysków, jak na razie nic mi nie pozostawało. Tu za daleko sobie nie podojeżdżamy. I teraz tak, widzowie, wszystka hydraulika jest podpięta, to... Ty, szybko się obraca, kurde. No i co? Teraz mogę sobie po prostu zajechać. Mogę sobie robić przejazd przy przejeździe. To kółko też takie ruchome. Z jednej strony wygoda, bo jeżeli szybko się obraca, to jest spoko. Ja myślałem, powiem wam, że obracanie w tych pługach to jednak gdzieś tam troszeczkę będzie schodziło. A tutaj faktycznie... No obrót, ile było czasu? Naprawdę, no chwila, moment i już się to obróciło. No ale ta szerokość to mnie nie przekonuje, jak ja miał orać te wszystkie moje kawałki, które mam. Co prawda też nie mówię, że ja mam nie wiadomo ile hektarów, no nie? Ale no mimo wszystko, jak ja miał to wszystko zaorać tym malutkim pługiem, 1,8 metra, no to powiem wam, że troszeczkę licha sprawa, licha sprawa.
No ale to jak mówię, no większy ciągnik to jest, widzowie, 100% wymóg. Albo nie robić tego realnie, tylko tak jak jadę teraz, patrzcie, jadę teraz, normalnie mi nie wchodzi w bruzdę koło i robi szerzej. Może po prostu to trzeba cały czas tak robić, bo pojadę jeszcze tędy, żeby to się wszystko zrównało. Ale mimo wszystko chyba tutaj nie trzeba patrzeć mniej więcej na realne orki, tak jak to się robi normalnie w życiu, tylko po prostu grać tak jak farming nam na to pozwala, tak to nazwijmy. Dobra, ciach, ciach, ciach. No i co, szybki obrót. No jednak troszeczkę po naciśnięciu przycisku aż do pełnego obrotu jednak trochę schodzi, no bo sam obrót nie trwa tyle, ale zanim to się, nie wiem, to się coś ładuje, czy co to tam jest, nie mam bladego pojęcia, jak to wygląda. W ogóle napiszcie mi swoje zdanie w komentarzach o pługach obrotowych i czy taką czwórkę byście widzieli na gospodarstwie. Ja oczywiście mówię taką czwórkę, no to jest trójka, ale wiecie, ja już mówię przyszłościowo odnośnie tego właśnie większego ciągnika. Jak to będzie wyglądało, bo spłaci 30 koła kredytu. Jak kupię, wiecie co? Jak kupię sobie na wiosnę nawozy i kupię sobie opryski, no i będę miał posprzedawane te zboża, które gdzieś tam trzymam aktualnie w workach. Bo pól żadnych nowych nie będę kupował, kombajn mamy, przyczepy mamy, wszystko mamy. Z maszyn ta talerzówka mnie jeszcze kusi, widzowie, do kupienia. Ale właśnie nie wiem, co o tym myśleć jak na razie. To obliczymy sobie budżet, na jaki ciągnik będzie nas stać. I wtedy kupimy coś większego, tylko też obliczę sobie budżet, żeby od razu pług kupić, no nie? Także pomysł jest dosyć, dosyć mocny na rozwój tego gospodarstwa. Tylko właśnie też jest lipą to, że ja chciałem się rozwijać, żeby tylko tam dopiero też po żniwach, bo tam gdzie będzie rzepak zasiany za gospodarstwem, tam wiecie, ten taki malutki, co i belki leżą, to w tamtym miejscu chcę albo to ogrodzić jeszcze jakoś inaczej, zrobić jakiś plac na maszyny, tam właśnie zrobić płotcik, ten drewniany przenieść, bo powiem wam, że no jest katorga, jeżeli chodzi o plac mój maszynowy, bo jest wąsko, naprawdę jest to gospodarstwo dosyć ciasne, a co prawda ciasne, ale własne, jak to się mówi, ale no gdzieś mi tego miejsca powoli brakuje, szczególnie jak mamy teraz dwie duże przyczepy, mamy rozrzutnik, tutaj silos ten na kiszonkę ja też chciałem zwiększyć, bo ten no to jest istna porażka, krowy też tego mleka troszeczkę dają, także też trzeba będzie naprawdę to się orientować w tym temacie, żeby to dobrze było zrobione. No i dbać o wydajność zwierząt, jak dokupię sobie kur, no to też wiadomo, że jak zwiększę tam chyba dwukrotnie, mogę jeszcze zwiększyć do 60 chyba maksymalnie w tym kurniku, no to będziemy mieli na przykład 100 tysięcy rocznie z kur. No odjąć koszty jedzenia, no nie? No i koszty postawienia kurnika, no ale teraz w życiu stawiasz kurnik i tak naprawdę on się będzie gdzieś tam trzymał, także też to dosyć fajnie jest zrobione. No i patrzcie, jakbym miał zwykły pług teraz, to bym sobie ojechał tak. <coughs> O. I robił sobie od tej strony, tu ogólnie mam przygotowane, także w tą miedzę możemy się na razie wpakować, widzowie, i ją zaorać. Dobra, czekajcie, jak się tak ustawię, tutaj najgorzej tu podrównać, to panik, to padł, to tak oj, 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 oj.
Tak myślałem, że wyjdzie tyćkę za daleko, no bo tym pługiem najlepiej to się robi talerzówką te równania, albo jeszcze lepiej kultywatorem, to wtedy macie pewność, że po prostu wszystko będzie idealnie zrobione, idealnie przekminione, a nie tak jak teraz to wygląda. I tak jak mówiłem, tutaj będziemy mieli w areale, czekajcie, ja wam zresztą pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy, widzowie, 0,31, a tutaj mamy 0,41, czyli wychodzi 0,72 plus miedza, która jest dosyć szeroka, <laughs> wychodzi koło 0,80 hektara z tego kawałka. Teraz po połączeniu. No będzie się to opłacało już przyjeżdżać kosić, bo jak wiecie, tutaj no malutkie kawałeczki, wszystko po kolei. A jeszcze własną prasę jeszcze wyremontujemy, to już oj, to już całkiem. Gospodarstwo to już jest, widzowie, taki wysoki poziomie, że to po prostu się oj, czy matku, oj, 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 oj. Naprawdę wielkie, naprawdę wielkie gospodarstwo. Trochę mi zejdzie ta orka, powiem wam tak szczerze. Na pewno sobie to na live skończymy, bo tutaj zanim ja to przeoram, no to tak jak mówię, trochę mi zejdzie. Patrz, tabelka jeszcze jest. No nie, no nobelki jeszcze ktoś nie zebrał. Załadujemy sobie później tą belkę na pługa, żeby ona mi nie przeszkadzała, to ja sobie ją wywalę. U, ale się dorobiliśmy, belka warta, nie wiem ile taka belka może być warta. Z 15 zł, 20 taka beleczka jakby sprzedać? Czy z 10 może, nie wiem. Nie wiem nawet ile to jest pieniędzy, nigdy w życiu takimi belkami nie handlowałem, także nie mam pojęcia, widzowie, jak to wygląda. Ale mam pojęcie takie, że po prostu ten Zetorek sobie dobrze radzi z taką trzyskibówką, jakby mu dać czteroskibówkę nawet na takie górki, które ja mam tutaj, to jestem zdania, że udałoby się to dobrze zrobić. Dobra, będę jeździł cały czas od tej strony, widzowie, tak czy siak. Okej. Okej. I okej. Ale w dzisiejszym odcinku to mogę wam już powiedzieć, że to by było na tyle. Bo żeby to zrobić wszystko, chyba odcinek by musiał trwać ze 40 minut. Widzimy się w kolejnym odcinku na wielkiej sprzedaży zimowej. Zobaczymy, jak to będzie z siankiem. Będziemy liczyć każdą złotówkę i ogarniać jakieś nowe nabytki. Nara!